Jestem przekonany, że jako nowe władze powiatu bardzo dobrze wykorzystaliśmy 5 ostatnich lat. Przede wszystkim zadbaliśmy o służbę zdrowia. Powstał nowoczesny, doskonale wyposażony szpital powiatowy w Pionkach. Drugi szpital powiatowy w Iłży również przechodzi gruntowną modernizację, stając się placówką na miarę XXI wieku. W niecałe 5 lat zbudowaliśmy ponad 250 km nowych dróg powiatowych wraz ze ścieżkami rowerowymi i chodnikami. Prowadziliśmy duże inwestycje w wielu gminach, na czym korzystają wszyscy mieszkańcy. To nowa jakość podróżowania po powiecie oraz zdecydowany wzrost bezpieczeństwa. Wspieramy i rozwijamy powiatową edukację. Szkoły średnie mają znakomite wyniki nauczania, a młodzież zyskuje coraz lepsze warunki do dalszego rozwoju. Przy liceum w Pionkach wybudowaliśmy nowoczesną halę sportową. Budowa kolejnej ma rozpocząć się wkrótce przy liceum w Iłży. W Pionkach powstaje jedyne w Polsce branżowe centrum umiejętności dla szeroko pojętej branży metalowej. Zmienia się również wizerunek powiatu. Urzędową rewolucję przeszedł budynek starostwa powiatowego i jego otoczenie. Powstały też bezpłatne parkingi dla klientów. Podobne zmiany przechodzą pozostałe budynki starostwa również poza Radomiem. Wszystko po to, aby mieszkańcy powiatu mieli komfort i wygodę w załatwianiu ważnych dla nich spraw. Pamiętaliśmy też o mieszkańcach powiatu, którzy potrzebują pomocy i wsparcia. Oprócz istniejących domów pomocy społecznej wybudowaliśmy pierwsze w powiecie Centrum Opiekuńczo-Mieszkalne w Krzyżanowicach. Z turnusów rehabilitacyjnych i czasowego zamieszkania korzysta tam około 100 osób rocznie. Wielką zmianę przeszła dawna szkoła rolnicza w Chwałowicach. Powstała tam doskonale wyposażona szkoła specjalna dla dzieci i młodzieży, jedna z najlepszych w Polsce. Z kolei szkoła specjalna w Pionkach zyskuje właśnie nowoczesny budynek, również świetnie wyposażony i całkowicie przystosowany dla uczniów z niepełnosprawnościami.
Wszystko to nie byłoby możliwe bez codziennej pracy i zaangażowania bardzo wielu osób. Chciałbym im szczególnie podziękować, bo to właśnie oni tworzą historię powiatu radomskiego.